Alleluja, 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 alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według Świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jan został uwięziony, przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok Jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał. Oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja, alleluja.
Bracia i siostry, dziś Kościół nas zaprosił do jeszcze bardziej uważnej lektury Bożego Słowa. Boże Słowo to naprawdę wielkie zaproszenie, ogromne zaproszenie Kościoła, żebyśmy rozumieli, co czytamy. Chcemy posłuchać dziś, co Pan do nas mówi. I gdybyśmy tak serdeczniej, ufniej otworzyli karty Pisma Świętego dnia dzisiejszego, dzisiejszej liturgii, to jaki motyw się przewija najczęściej? We wszystkich czytaniach słyszeliśmy dziś o czasie. Jak szybko mijają chwile, jak szybko mija czas. Za rok, za dzień, za chwilę. Tak śpiewamy w polskiej piosence, takiej popularnej, zwyczajnej. A my dotykamy czegoś więcej. My chcemy rozważać coś ważniejszego. Chcemy przylgnąć do tego czasu, o którym mówi Boże Słowo. Gdybyśmy studiowali Pismo Święte w oryginale, to byśmy zauważyli, że Grecy mają na pojęcie czasu co najmniej dwa określenia. Jest czas chronos, to taki czas, który jest mierzalny przez prawa fizyki, a który odliczamy przez zegarek, przez kalendarz. To jest jakaś długość, jakaś miara. Ale jest i inny czas, o którym dziś słyszymy w Bożym Słowie. Tym słowem mówi dziś autor natchniony. Jest kairos. Czas, w którym Bóg przychodzi i chce opowiedzieć o sobie. Czas ustalony przez Pana.
Czas, w którym chcę podkreślić Jego działanie, Jego obecność. I akcentuję to wszystko, co jest obietnicą, Bożą obietnicą i co jest Jego wypełnieniem. Co jest, inaczej mówiąc skrótem, czasem zbawienia dla mnie. Kiedy zastanawiamy się nad czasem, to z reguły liczymy i dodajemy sobie lat, mierzymy czas, jeszcze ile nam zostało do spotkania, do spraw tego świata. Tak chcemy porządkować sobie życie i dobrze. Ale jest jeszcze ten czas Kairos, o którym dziś słyszymy. Boży czas, który jest szczególnym zaproszeniem. On zaprasza do dwóch działań. Słyszeliśmy to w Ewangelii. Po pierwsze, do przemiany serca. Nawracajcie się. Nawracajcie się. To jest czas nawrócenia. I wierzcie w Ewangelię. Wierzcie w Boże Słowo. Przyjmijcie wiarę. Przylgnijmy do czasu Boga w naszym życiu, żebyśmy mieli moc tej Jego łaski. To jest takie szczególne zaproszenie, zaproszenie do drogi innej niż nasze oczekiwanie. Czas się wypełnił, mówi dziś Chrystus. Bliskie jest Królestwo Boże. Czas wypełniam nie ilością minut, godzin, lat, a wypełniam spojrzeniem na Boga, którego słyszę, z którym mogę rozmawiać, z którego słowa mogę korzystać, wreszcie mogę Boga przyjąć do swojego serca. To jest czas. Czas podarowany, czas łaski. Takie jest moje życie.
Nie inne. I nieważne, ile lat żyję, ale na ile umiem wypełnić czas Bogiem. Nieważne, co dokonałem w życiu tak ważnego, czy też ile mam zasobów, jaką mam pozycję, co w życiu osiągnąłem, a liczy się to, na ile podarowałem innym to moje życie, na ile miłowałem, na ile odpowiadam Panu na Jego głos. Ważne jest usłyszeć głos Boga. Dzisiejsza Ewangelia pięknie to obrazuje. Przychodzi Jezus nad jezioro i mówi: pójdźcie za mną. Przychodzi Jezus dziś do każdego ludzkiego serca, dziś do mnie, tutaj do Ciebie w świątyni, do tego, który jest z nami przez łącza telewizji naszej. Pójdź za mną, mówi Pan. Głos Boga jest głosem przemieniającym i wzywającym do życia innego, niż sobie chcemy podarować. Tak dbamy o zdrowie i dobrze. Życzymy sobie nade wszystko zdrowia. Też dobrze. Ale nie to jest istotne. Nie to jest najważniejsze. Bo Pan nie będzie nas pytał o to, na ile mieliśmy kondycję fizyczną, jak o nią dbaliśmy, ale zapyta nas, na ile mamy miłość w sobie, kondycję ducha, na ile zachowaliśmy, na ile ten czas podarowany przez Pana był dla mnie czasem nawrócenia. Już w Starym Testamencie przecież słyszymy głos Boga do proroka: idź, wstań, idź i głoś moje upomnienie, aby się nawrócili. Ludzie Niniwy usłyszeli ten głos, głos Boga, i się nawrócili. Przeorientowali swoje myślenie, wartościowanie, życie i otrzymali ocalenie.
Przychodzi Pan nad jezioro, do mojej izdebki, do mojego życia i mówi: czas się wypełnił. Nie będziesz miał, bracie i siostro, innego czasu. A to na emeryturę, a to później, jak dorosnę, jak będę dojrzały i będę miał 18 lat, może jeszcze inny czas sobie wyznaczę. To niebezpieczne. Czas mojego życia jest tu na ziemi podarowany jako łaska. Do zagospodarowania i do przeżycia trzeba mi porzucić to, co jest niedoskonałością, co jest lenistwem, co jest grzechem, opieszałością, co jest niewdzięcznością, nieprawością serca, co jest niemiłowaniem. I przylgnąć, i pójść. Tak trzeba zrezygnować z wielu rzeczy. Pandemia nam pokazała, że ten czas to czas, nieprawda, próby wiary. Musimy zmienić nasze przyzwyczajenia, nawet nasze zwyczaje, nasze przebywanie ze sobą. Nieprzyzwyczajeni jesteśmy do takiego stylu życia, do takiego sposobu. Wydaje się nam wszystko, że to takie trudne i ciężkie, bo i jest. Ale czy z tego czasu wychodzimy jako ludzie mężni, bardziej zbratani sobą i mocniejsi łaską? Święty Paweł dziś mówi: przyjmijmy te słowa, czas jest krótki. I jeszcze dalej. Przemija postać tego świata. Czy to ma być lęk? Nie. Czy to ma rodzić w nas niepokój i też takie całe doświadczenie, które prowadzi mnie do frustracji, do zniechęcenia, do tego wszystkiego, co jest depresją, jakkolwiek to nazywamy. Nie, nie, powielokroć nie. Mamy iść za głosem Pana, który mówi, który przychodzi nad brzeg mojego życia i mówi: pójdź za mną, otwórz swoje serce, bądź pomocny, bądź życzliwy, bądź otwarty na to wszystko, co ja Ci daję, również w tym czasie pandemii, również w tym czasie, kiedy jest trudno.
A jeżeli otworzysz swoje serce i otworzysz Słowo Boże i zaczniesz go medytować, to odkryjesz i na pewno się zdziwisz, jak wielkie rzeczy przygotował Ci Pan. Tylko trzeba przyjąć Boże Słowo, żyć nim. Zachęcam Was serdecznie w Waszych domach rodzinnych, we wspólnotach. Otwierajcie Pismo Święte. Nie tyle kierujcie się za tym, co słyszycie z ekranów, telewizorów czy laptopów, komputerów, a przejmijcie się tym słowem, którym jakby otwiera was na przestrzeń życia wiecznego sam Bóg i mówi do was: nie lękaj się, pójdź za mną, bądź wierny, staraj się wypełniać swoje życiowe powołanie jako troskę o swoje i innych zbawienie. Popatrzmy dziś, bracia i siostry, na siebie z miłością, życzliwością serca, z takim pragnieniem, że nadeszła pełnia czasów w moim życiu, że Bóg odkrył się w swoim słowie. Chce mi powierzyć siebie jako cząstkę pójścia w to życie. Cząstkę tego, że Boga mam uwielbiać i z Nim iść. Nim się kierować, Jego słowem, Jego przykazaniami. Będziesz miał pokój, otrzymasz nadzieję, będziesz silny, ale pozwól, że Pan będzie w twoim sercu i to On poprowadzi cię przez to życie. Zaufaj Mu, wierz. Amen.